Damy sobie radę. Aczkolwiek doceniamy to, co robi Cyba, Cyba, Cyba umi i, i doceniamy, ale sami sobie radzimy.
Chciałam naskarżyć na Cybę. Raz zgłosiliśmy się do Cyby. Cyba, zrób nam e, takie, pamiętacie, miał nam zrobić czoło e, do, do Nosferatu, czy tam do wampira.
Mhm.
No, do Frankensteina miał zrobić tam z silikonu.
Do Frankensteina.
Nie zrobił, także nie ma co tam się...
Tak się Cybę prosi.
Będzie nasza prowizorka. Myśmy tak jakoś go parę razy... Ba- bardzo mamy dużo takich skeczy, które zagraliśmy na premierze, a po premierze je wyrzucaliśmy. Coś, no, no nie można grać wszystkiego. Coś, coś nie gra, coś jest nie tak z tym skeczem.
Gdzieś straciliśmy serce do niego po prostu i jakoś nie ciągnęło nas.
A akurat, a Frankenstein już w dwóch programach był próbowany, bo i w pierwszym demo, i później w Drakuli był też próbowany. I widocznie to jeszcze nie te programy dla Frankensteina.
Ale też tak robimy, że załóżmy, jeżeli będziemy robić następny program i będzie nam to pasowało, a już wiemy, jaki temat, to bardzo możliwe, że się tam znajdzie Frankenstein, bo szkoda go.
On jest fajny. Ja, on, on jest, on, Frankenstein jest...
Albo Napoleon, że tak powiem, nawet sobie kupiliśmy taką czapę Napoleona bez sensu. To był jedyny rekwizyt, na którym się skupiliśmy. Pamiętacie, zapłaciliśmy za niego dwieście złotych, babka wykonała nam piękny kapelusz Napoleona i skecz wyleciał. I
Frankenstein, muszę, muszę przyznać, że w Teatrze Wielkim w Cigacicach, jak na przedstawieniu, to był jeden z mocniejszych skeczy. No,
to jeszcze możliwe, że będziemy grać.
Przecież można do tego, do tej czapki można dorobić jakiś skecz, nie?
no pewnie.
Nie ograniczajcie się.
<laughs> No pewnie, że tak.
No pytajcie, pytajcie państwo, bo... Czy wszyscy w kabarecie piszą teksty?
Teksty nie wszyscy.
Kto nie pisze tekstów?
Dużo, dużo Kamol, Krzy, Krzysiek Kołaczkowski pisze.
Kamol, Kamol. Ja, ja z Krzyśkiem mam taką spółkę, że ja piszę najczęściej straszny haft, czyli bardzo, bardzo słaby, bardzo słaby tekst piosenki, nieregularny, bez rytmu, bez rymów.
Nieregularny, tak.
Jest w nim tylko myśl, jest w nim pomysł, ale ja dokładnie widzę, jak ta piosenka będzie już wyglądała na scenie.
Mhm.
Tak było na przykład z Andrzejem. Andrzeju, nie? To no, napisałam tak samo z Erotykiem, tak samo z Całusem, przecież piosenka na huśtawce, to też razem z, razem z Krzyśkiem.
Mhm.
I, i piszę zarys, który jest bardzo słaby, natomiast jest w nim myśl i Krzyśka to bardzo inspiruje i trzyma się tej myśli. Ja mu mówię, jak to będzie wyglądało na scenie, jaki ma być rytm i tak dalej. Łukasz pisze muzykę, ja już wiem, jak to zrobić na scenie i jest piosenka.
Mhm.
Kil, kilka tekstów też napisał Bayer, piosenek. No i tu jakby przywrócić bicie wiosłem, to mogłoby być też jeszcze lepiej, ale to
Na przykład nie wiem, czy widzieliście wczoraj nasz program, Tomka piosenka to jest nieciąg, czyli nie, nie mogę żyć.
Z ideą, z ideą i w pewnym sensie z muzyką.
nie, nie w pewnym sensie, tylko muzyka też jest Bayer.
Że się ciągnie, tak, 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 tak.
Piosenka jest wynikiem poranku niedzielnego.
Mogę, Bayer, mogę opowiedzieć, jak mi ją puściłeś z telefonu?
I po
Mogę? To jest tak, Bayer mówi, Lopez, mam piosenkę, posłuchaj, puszcz, włącza telefon, a tam słychać, że Bayer jest w toalecie, bo jest charakterystyczny pogłos, na zewnątrz szaleją dzieci, krzyczy na dzieci żona, taki ogólny chaos i siedzi biedny Bayer i nie mogę żyć.
może.
I, i to było takie autentyczne. Po prostu. To jest autobiografia Bayera.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
A kto pisze jeszcze z osób zewnętrznych, z zewnątrz kabaretu?
Władek Sikora, Władek
Władek Sikora, klub y, literacki Kacperek, to tam jest Władek Sikora, y, y, Janusz Pietruszka, Ewa i Stasiewicz.
i Ewa Stasiewicz.
Y.
No i kto tam jeszcze, to nie wiem, ale to taka, taka grupa literacka.
I to, i to chyba już wszyscy, którzy...
No i Ka- Kamol sam, ja sama, Kamol z Władkiem, różne konfiguracje, ja z Kamolem.
No i... Tak, z, z, z Aśką.
A czy to jest prawda, że pierwszy program demo był właśnie zrobiony na tej, na tej zasadzie, że wzięliście skecze, które grały jakieś inne kabarety, które uważały, że były słabe, a wy pokazaliście, że można to zrobić dobrze?
Nie.
Nie, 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 wiesz jak to było? Był taki jeden skecz. Bo to wiem, że historia pewnie urosła, bo bardzo, bardzo fajna, zresztą chętnie bym opowiadała, gdyby była prawdziwa. Ale y, było tak, mieliśmy jeden skecz, Władek Sikora y, rzeczywiście dał go chyba kabaretowi Jurki. Kabareto, ka, Jurki zagrały to gdzieś raz czy drugi, jakoś im ten skecz nie przypadł do gustu i Sikora oddał go nam, a u nas fajnie zagrał, bo co nam się podobał. Stefanie wróciłem. Y, no to to z tym skeczem tylko jedna historia.
No bo tam jeszcze był kabaret, pamiętam sketch z E K U, ten y, o nauce, coś tam było a propos, a propos przedmiotów i tak dalej.
Natalka, ale myśmy często, myśmy tego nie grali, myśmy zagrali to może z pięć razy i...
Julian, Julian Natalka. Nie, nie, co ty, w demo graliśmy to długo, rok na pewno.
Nie, ale wycinaliśmy to samo.
Znaczy... Znaczy skecze to jakby, znaczy pierwszy program demo to był taki program, w którym my mieliśmy, musieliśmy się oswoić jakby ze sobą, jakby nabrać pewnego, wejść w pewien rytm pracy i to był dobór skeczy był taki dość mocno przypadkowy, bo program, program, program opierał się na takim dość, dość
Program. Dlatego sprytnie nazwaliśmy go demo, że niby taki wiecie, że niby taka zbieraninka, że niby tutaj się będziemy prezentować yy, takie początki, czyli demo, yy, program taki przedstartowy, o takie.
demo, że na początek tak.
Ale wracając do demo, to kiedy w końcu zrobicie ten program szpitalny?
Nigdy.
Nigdy. <laughs>
Nie, nie, do demo nie ma co wracać. Nie wydaliśmy płyty i już nie ma co do tego wracać, bo nie cenimy tego programu.
Znaczy nie, tym bardziej, że aktualnie mamy cztery programy, które musimy utrzymać w gotowości bojowej, bo to jest Syfi, Malaria, Savoir Vivre, Kobieta i Mężczyzna i jeszcze mamy czwarty program zrobiony z piosenek Pienia i Jęki, Hrabiego piosenki. Także jeszcze dodatkowo obciążać się piątym programem to byłoby już bardzo nierozsądne i bez sensu. Nie dalibyśmy rady, bo to by się odbiło na wszystkich pozostałych. Negatywnie oczywiście.
A te pienia i jęki to nie jest jakby właśnie spełnienie trochę marzeń Asi, jeżeli chodzi o ten zespół rockowy?
No nie, ta tylko...
To nie to. Ja bym tam chciała fikać kozioł.
W lateksie, Aśka chciałaby, w lateksie.
W lateksie nie.
To może kiedyś, jak już się skończy Hrabi, to tak po dwóch latach od końca hrabiego z, z, będzie taki projekt, jak Aśka y, będzie chciała chłopaków, którzy to zagrają fajnie, to ja mogę pomóc.
Ale, ale w pewnym sensie trochę sami sobie realizujemy takie nasze swoje takie y, y, marzenia, bo wymyśliliśmy sobie ostatnio, że y, każdy z nas będzie mógł sobie jakąś jedną piosenkę taką życia, taką, którą lubi śpiewać i gdzieś będziemy je, je wykonywać przy okazji chociażby piosenek, nie? Bo kiedyś zrobiliśmy, dwa lata temu zrobiliśmy i, i, i w, w ostatnim roku zrobiliśmy w Zielonej Górze na festiwalu zielonogórskim y, imprezę pod tytułem Piosenka Życia, gdzie, tam, gdzie każdy mógł z kabareciarzy zaśpiewać sobie piosenkę nie kabaretową, nie śmieszną, tylko taką, która mu się podoba. I bardzo fajnie to wyszło, była du, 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 dużo, dużo przyjemności.
No słuchajcie, jeszcze jakieś jedno pytanie może, bo niektórzy tutaj mówią, żeby punktualnie się zaczynały imprezy. Za chwilę będzie konkurs, na który większość czeka. I, i, i będziemy kończyć jeszcze. Proszę cię.
Po pierwsze, nie zmieniliśmy składu, tylko kabaret potem zakończył działalność. To był osobny byt artystyczny, a kabaret Hrabi jest zupełnie też nowym, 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 now, nową grupą. Także ja bym tutaj nie szukał, nie jesteśmy w żaden sposób kontynuacją kabaretu potem. Nie jesteśmy, to jest zupełnie nowa rzecz.
Sylwia jeszcze, tak.
Czy dużo rzeczy nam pomaga? Znaczy to się, często można szukać tutaj związku na przykład z problemami z nadwagą, bo wiecie, jak się dużo jeździ, człowiek potrzebuje jakiegoś, jakiejś nagrody i właśnie zajeżdżając na jakiś obiad, jemy często więcej niż potrzebujemy, bo chce się jak, w jakiś sposób nagrodzić, nie? I wtedy szuka, jest dużo przyjemności w jedzeniu. Ale tak to poza tym no, staramy się odreagowywać, chociażby tak jak z Lopezem i z, i z Bajerem na kortach.
Pytanie było, czy się kłócimy.
Czy się kłócimy, tak?
Czy, czy, czy jest napięcie? Nie. Nie, nie, bo to słyszałam, Sylwia się pytała o to, czy się kłócimy w podróży. Tak, nie, nie, są jakieś takie maciupeńkie spięcia, ale tak, tak, właśnie to jest ciekawe, że, że
A, no to... Tak, tak.
Nawet jeździmy razem na obozie.
jeździmy razem, tak, tak, jeździmy razem czasami, no bardzo dużą część wakacji ze sobą razem spędzamy, więc myślę, że to jest, że to znaczy, że rzeczywiście do, dobrze się ze sobą czujemy, bo normalnie człowiek chce odpocząć od, od tej bandy.
My jesteśmy grupą ludzi, którzy, która się lubi nawzajem.
I czasami warto, jak w starym małżeństwie, odpuścić, nie? Żeby było tak zdrowo. No.
To a propos zdrowego żywienia i zdrowego życia. Bardzo dziękujemy kabaretowi Hrabi.
Jutro będzie piękna pogoda.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy i dziękujemy wam, że przyszliście.